Cześć wszystkim, to Karlos jeden, a to następny odcinek z Annihilation. Zapraszam do oglądania. Dobra, jesteśmy po intrze i chcę was y, dać wam y, trzy wiadomości, albo w sumie dwie. Jedno, jedną później tam powiem. Pierwszą y, rzecz to dlaczego nie było tak długo odcinków. Już wam mówię. Y, to pierwszy powód, że nie miałem troszeczkę czasu, bo wiecie, nauka, ale teraz już y, m, y, będę miał czas. A po drugie, yy, nie, nie mogę też tego yy, nagrywać, bo jestem z powodu chory. Jeśli dalej właśnie jestem chory, ale już mniej, więc yy, postaram się dla was nagrywać. Jeżeli nie, będziecie mieli taki inny głos, będziecie słyszeć lub coś, no to bardzo was serdecznie przepraszam, ale jestem chory trochę, więc musicie jakoś to wytrzymać. I dlatego nie było też tak długo odcinków. Spróbuję, yy, spróbuję, jeżeli dam radę, to spróbuję jeszcze nagrać więcej, ale wątpię to, bo od razu wam mogę powiedzieć, że może też nie być odcinków przez tydzień prawie, zależy od mojej choroby, bo już trzy dni jestem chory, a jestem trochę ciężko chory, więc zobaczymy, jak będzie. Właśnie jak słyszycie ten nos, to bardzo was serdecznie przepraszam, ale rzadko jestem chory, ale dzi- dzisiaj wyjątkowo musiałem specjalnie, specjalnie musieli właśnie mi tu chorobę wbić. Ale co poradzić? Nic z tego nie poradzimy. Dobra, musiałem tylko jeszcze coś zobaczyć, ale wszystko jest ok. Dobra, szybko wbijemy tam do niebieskich. Dobra, lecimy. Dobra, jedna osoba defi. Nie, Bali tam jest, a Bali jest yy, zielony, dobra. Dobra, wbita. O kurde. Shit, o my łuk, fuck. Mm. Bali, weź subsoja. O, nice, brawo. Dobra, niszczymy.
Dobra, mamy to. Zniszczyliśmy. No, żeby też nie zdadać. Dobra, zabiłem go. Co jest? Myślę, że to nie nasz. Dobra, to zaraz pójdziemy yy, do żółtych, spróbujmy. <coughs> Przepraszam. Yy, a może do czerwonych sobie pójdę? Tak, no spróbuję do czerwonych zbić. A właśnie, miałem jeszcze wam przypomnieć jeszcze o drugiej sprawie, bo zapomniałem. Pamiętacie tego podszywacza, podszywacza kanału Karlos jeden M V dwa? To teraz, to teraz widzę, że teraz ostro przegiął i powiedział, że mi ukradł tutaj konto na tym serwie. I powiedział, że to jest koniec podszywacza. Więc jeżeli byście mogli, spisujcie go, po prostu dajcie mu unlike'a i negatywny komentarz. Jeżeli byście mogli, zgłoście też jego kanał lub film. Do wyboru. Po prostu żebyście zrobili te trzy rzeczy, jeżeli byście mogli. No, mogą być już dwie, bo zgłoszenie to tam już trzeba mieć chyba tam y, jakieś tam sprawy lub coś. Więc jeżeli byście mogli, y, link oczywiście będzie w opisie. Więc od razu mówię, ten, y, ten podszywacz nie ukradł moje, moje konto na W T S-ie, tylko po prostu nagrał to z niektórych moich ujęć i głosu. Więc jeżeli byście mogli, bardzo was proszę, zdisujcie go, dajcie mu like, unlike'a i negatywny komentarz. No nie, serio spadłem. A jeżeli będziecie się pytać, dlaczego on to robi, no to pewnie on, on ma pewnie dwanaście albo jedenaście lat, jakiś dzieciak, który jest pewnie zazdrosny, że mam, że mam takie sukcesy na YouTubie, że mam pewnie dużo subów, dlatego on tak właśnie robi. Właśnie nie wiem, dlaczego on to robi, się sam zdziwiłem, że to... Serio, że to po co mu to, to ja nie wiem. O kurde, będą nas atakować. Serio. Ale chociaż go odkurzył, yy, odkurzyłem go, poszedł. Co nie mamy ku-, o, kolejny poszedł, aha, do tego. No słabo trochę idzie.
Dobra, pójdę na razie na drewniaka, zobaczyć jakiego mają oni tam defa. Aha, wszyscy teraz wyszli, bo Kłajder poszedł i przegrany. Aha. Wystarczy, że Kłajder wyszedł i, i wszyscy już się rozpadli. Dobra, lecimy. Leć, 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 leć. Kurde. Aha, pff, a ja poszedłem do niebieskiej, Boże, jaki fail. Dobra, to spróbujmy czerwonych zniszczyć. Dobra, wbijamy się. Ła, już ktoś tam jest. Sio, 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 sio. Dobra, zabił go, nice. Dajesz Fabik, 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 Fabik. O nie, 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 nie. Dobra, zabiłem. Ty miał teksty. Ale dwa, to nie. Ale sobie wyrzucę, żeby nie miał na diaksowy kilo, yy, diaksowy mieczyk. Co robimy wbite? Uważaj! Fabik, nie pisz. Dobra, osłoniłem go trochę w miarę. A może szczerze, szczerze mówiąc, może pójdę do żółtych, bo zobaczę też jakie oni mają defa. Hmm. Jakby to, to zrobić? Może zrobimy tak.
No to ktoś defi. Może tak. Kurde, nie mogę dosięgnąć. Serio, nie mogę dosięgnąć! No nie, nie wierzę, serio. Nie mogę dosięgnąć i nic zniszczyć. Ale widzę, że się coś zmieniło, bo tutaj widzę, że jakiś inny mit. Aha, żółci mają mida. A, czyli to już przegrana jest, bo żółci wygrają. To gratuluję im. Widzę, że też defa mamy dobrego. Dobra, może pójdę tam. Czyli czerwoni nas atakują, okej. Czyli tam są, okej. Spróbuję ich, spróbuję, spróbuję kogoś zabić, jeżeli będzie miał kill, to to niszczę trochę. O, niszczą żółtych. Dobra, spróbujemy teraz polecieć. Okej. Dobra, spróbuję teraz chociaż cokolwiek zniszczyć. Jest, dobra, zniszczyłem chociaż jeden. Jest, spadł! Lol. Aha, dobra, chociaż jednego zabiłem, więc udało mi się. O, widzę, że ktoś dostał pana. O kurde, jak nas jest mało. <laughs> Hmm. Dobra, szybko ucieknę. Poczekamy na wampira. Polecę tam. Dobra, zrobimy wbite. No nie, no nie zrobię tego. Fuck. Bo wiecie co, może zrobię tak, że może spróbuję. Spróbuję zrobić sobie złote kilofy, a później robimy wbite. Nie wiem, czy mi się to w sumie opłacało. Na drewniaka, ale spróbować można zawsze. Dobra, cztery kilofy mogą wystarczyć. Może ten kater chyba mnie prędzej umę-, umęczy. Ale specjalnie dla was nagrywam, żeby, żeby jeszcze was poinformować, że nie będzie też parę, przez parę dni odcinków. Więc yy, od razu wam mówię. Czekaj, to jest prywatne. Dobra, to jest prywatne, okej. Okay. Yy, wampir. Dobra. Teraz szybko stracimy złote kilofy. No, teraz poczekam na złoto. Dobra, mamy. Dobra, to spróbujmy zrobić wbite do żółtych. Nie, bo tutaj tam defnią. Więc powiem, sobie spróbować, nie wiem. Może pójdę do żółtych.
Aha, okej. Masz. A że, że ja go zabiję? O kurde. Shit. Nie, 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 nie. Zostawić mnie. Dobra, trzeba teraz pół minuty przeżyć. O nie, shit, nie, no serio. Idź pan, nie lubię cię. O, jeszcze na drugi win. No nie, no serio. O, jeszcze nas atakują. I to będzie chyba koniec. Koniec, no. No cóż, nie udało nam się wygrać, bo musieli dobre osoby wyjść. No nie dziwić się. Ale jeszcze spróbuję jeszcze może tam zrobić wbite do żółtych. Czekaj, kto nas zniszczyli w ogóle żółci? Dobra, to spróbuję sfokusować się. Ej, wojownicy, stój, stój, masz. No bo i tak już koniec, więc w sumie można jeszcze zrobić. Jeden kilo mogę dać komuś. Masz Fabik. Bo kto by komu, komu lepiej dać? O, może jemu dam. Aha, nie wziął. No co? Poczekaj chwilę, może po nagraniu odpiszę ci coś. Komu, kurde, nie mogę ko nikomu dać złoty kilo. O, o, masz, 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 masz. Nie wiem, masz, o. A ja mam też kilo. Weź sobie. Albo komuś już daj. Dobra, spróbujemy pójść do żółtych. Jeżeli coś zniszczę, to zniszczę. A jeżeli nie, to nie. Dobra, lecimy. Dawaj, dawaj, dawaj. Kurde, zabrakło. Dobra, tam nikt nie trafi. Nie trafi ktoś. Tak. Dobra, trzeba być wbitej.
Dobra, chociaż trzy. O Jezu, teraz już nie będzie na trzy. Spróbuję. Dobra. Dobra, chociaż zniszczyłem dwa nexu, y, trzy nexusy, bo nie... Trzy czy dwa? Dwa, no to do dwa, więc... dwanaście expo do, do przodu, więc zobaczymy. Y, więc bardzo, bardzo was serdecznie proszę o te dwa sposoby, żebyście, y, że, żebyście nie pisali, że dlaczego nie nagrywam, bo jestem chory, więc do pięciu dni maksymalnie nie będę nagrywał z powodu, że jestem chory. Więc jeżeli dam radę, to się postaram i nagram jakiś odcinek, ale od razu wam i chcę wam poinformować, że nie mogę za bardzo nagrywać, nagrywać, bo jestem chory, więc musicie trochę to uszanować. I jeszcze druga sprawa, pamiętajcie, żebyście zdisowali ten kanał. Nie, dajcie mu unlike, jak negatywny komentarz i zgłoście ten kanał. Link oczywiście będzie pod opisem. I to po prostu tyle, więc jeżeli wam się spodobał ten odcinek, lajkujcie, komentujcie, subskrybujcie. Dzięki, na razie, cześć.